Witam wszystkich już w 15 odcinku naszej serii 10 More Blocks. Dzisiaj ułożymy sobie 150 bloków. Jak widzicie, nadeszła zmiana, wiekopomna chwila. Tym razem to nie będzie jakieś tam sobie ziemia, to będzie bodajże andezyt to się nazywa. No i chyba nawet mnie się udało trafić. Nie pojechałem za bardzo po błędzie. Ale cóż, dziękuję wszystkim za uwagę. Z tej strony Gabwil. No i dziękuję za obejrzenie tego krótkiego materiału. Do rychłego. Pa, pa.